Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety trzy D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego trzydzieści jeden, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Odmień z Wesołkiem swój ogród. Szeroki wybór kruszyw dekoracyjnych i artykułów ogrodniczych.
Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Mam bilet w pierwszej.
Ja w internetowej.
A ja w kablowej. I wszyscy macie dobre, bo Vectra to pierwsza internetowa telewizja kablowa. Ekspresowa łącze z rozrywką z każdego miejsca w Polsce. A klasyka kina. Podjazd. Kierunek H B O. Balet. Kolejna stacja.
Wybierz Vectrę. Telewizja i internet tylko za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a H B O i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Czy wiesz, że smog każdego roku zabija w Polsce prawie pięćdziesiąt tysięcy osób? Walcz o czyste powietrze dla ciebie i twojej rodziny. Zamiast samochodu wybierz rower, transport publiczny albo spacer. Ociepl swój dom i postaw na ekologiczne ogrzewanie. Nie tylko zmniejszysz emisję zanieczyszczeń, ale też zaoszczędzisz, płacąc niższe rachunki. Zamiast narzekać, że sąsiad znów spala śmieci, uświadom go, że to zagraża naszemu zdrowiu. Bo jakość powietrza to jakość życia.
Poniedziałek, ósmego marca, Agnieszka Gieszy. Dzień dobry. Pora na wiadomości z Kalisza i regionu. Sprawdźmy, co przynosi nam nowy tydzień. Inwestycja u zbiegu Stawiszyńskiej i Alei Wojska Polskiego. Budują nowy supermarket. Ptasia grypa w gminie Żelazków.
Jest to duży problem na terenie powiatu kaliskiego, ponieważ powiat kaliski i okoliczne powiaty słyną z produkcji drobiarskiej.
Na przekór stereotypom kobiet kierowców ciężarówek przybywa, a jedną z nich jest Kasia z Kalisza.
Tylko zdając prawo jazdy, ja nikomu o tym nie mówiłam. Ja chyba bałam się właśnie reakcji, że ty jesteś nienormalna, nie powinnaś czegoś takiego w ogóle się tykać i bałam się właśnie takich ocen, że to jest coś nie dla mnie. A ja wiedziałam, że ja chcę to robić.
A zaczynamy od wyroku, jaki dziś wczesnym popołudniem usłyszał ksiądz Arkadiusz H., oskarżony o wykorzystywanie seksualne dziecka. Sąd skazał go na trzy lata bezwzględnego więzienia. Duchowny ma też dziesięcioletni zakaz kontaktu i pracy z dziećmi i młodzieżą, a szczegóły zna Agnieszka Walczak.
Arkadiusza H. nie było na sali sądowej, dlatego nie mógł usłyszeć uzasadnienia wyroku. Sąd podkreślił, że to, czego dopuścił się przed laty duchowny, miało wpływ na całe dorosłe życie pokrzywdzonego. Sam poszkodowany, czyli Bartłomiej P. po wyjściu z sali sądowej powiedział, że jest usatysfakcjonowany takim wyrokiem, że przez wiele lat czekał, by ktoś uznał winę Arkadiusza H., czyli księdza, który przed laty molestował obecnie dorosłego już mężczyznę. Kiedy Arkadiusz H. dopuścił się tego przestępstwa, Bartłomiej P. miał zaledwie dziewięć lat. O tym, czy prokuratura odwoła się od tego wyroku, a przypomnę, że, że prokuratura, że oskarżenie żądało sześciu lat pozbawienia wolności dla księdza oskarżonego o pedofilię, jeszcze nie wiadomo. Równocześnie z tym procesem toczy się proces cywilny, w którym poszkodowany Bartłomiej P. oraz jego brat, który także był molestowany przez Arkadiusza H., domagają się odszkodowania, ale już nie od samego księdza, ale od kurii, która przez lata nie reagowała na sygnały o tym, co dzieje się w kleszewskiej parafii. Dla magazynu miejskiego z Kleszewa Agnieszka Walczak.
Do sprawy wrócimy w jutrzejszym magazynie miejskim. Kolejny supermarket otworzy się w naszym mieście. Obiekt sieci Lidl powstaje u zbiegu ulic Stawiszyńskiej i Alei Wojska Polskiego. A jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to pierwsi klienci zakupy zrobią tam jeszcze w tym roku.
W Kaliszu znajdują się obecnie trzy sklepy tej sieci przy ulicy Podmiejskiej, Piskorzewie i Górnośląskiej. Niebawem dołączy do nich czwarty między Stawiszyńską a Aleją Wojska Polskiego. Inwestycja niedawno ruszyła.
Kalisz jest dla nas interesującą miejscowością, dlatego planujemy otworzyć kolejny sklep Lidl Polska w tej lokalizacji.
Nowy obiekt zamierzamy otworzyć na przełomie dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Powiedziała nam Aleksandra Robaszkiewicz z Lidl Polska. Powierzchnia sali sprzedaży wyniesie ponad tysiąc sto metrów kwadratowych. W nowym sklepie Lidl Polska pracę znajdzie około dwudziestu osób. Sieć sprzedaży Lidla liczy obecnie ponad siedemset sklepów ulokowanych na terenie całego kraju. Firma otwiera kilkadziesiąt sklepów rocznie i jak zapowiada, takie tempo ekspansji planuje utrzymać, rozwijając się w sposób organiczny.
Teraz przenosimy się poza Kalisz. Trzeba wybić cztery tysiące kaczek, kilkadziesiąt tysięcy sztuk drobiu jest zagrożonych. Jest pierwszy przypadek ptasiej grypy w powiecie kaliskim. Badania padłych kaczek wykazały wirusa w Szkurłatach w gminie Żelazków.
Początkowo padło trzysta kaczek. Badania potwierdziły, że przyczyną pomoru na fermie w gminie Żelazków jest ptasia grypa.
W piątek mieliśmy po południu zespół zarządzania kryzysowego, zostały podjęte określone decyzje. W tej chwili one są wprowadzane w życie. W sobotę nastąpiło gazowanie tej fermy. Wszystkie padłe zwierzęta zostały wywiezione, reszta została zabezpieczona, a mianowicie obornik i pozostała pasza. Zaplombowany obiekt czeka na utylizację, aby odskazić całą fermę.
Oprócz gazowania zwierząt farma będzie pod kwarantanną. Konieczne będzie też zdezynfekowanie wszystkich kurników. Nowe ptactwo będzie można w nich umieścić po dwudziestu jeden dniach.
Jest to duży problem na terenie powiatu kaliskiego, ponieważ powiat kaliski i okoliczne powiaty słyną z produkcji drobiarskiej. Tutaj ta produkcja jest ogromna. W tej chwili są wyznaczone dwie strefy, trzy kilometry promień od tej fermy w Szkurłatach. Jest to strefa zapowietrzona i dziesięć kilometrów strefa zagrożona. W tej strefie dziesięciokilometrowej znajdują się dziewięćdziesiąt trzy fermy. Mamy nadzieję i robimy wszystko, aby <clears throat> ptasia grypa nie rozprzestrzeniła się poza ten obiekt, w którym ją wykryto.
Obszar zapowietrzony objęty będzie także dozorem przez co najmniej dwadzieścia jeden dni, licząc od dnia zakończenia wstępnego czyszczenia. Zwolnienie z kwarantanny będzie możliwe po przebadaniu ptactwa w gospodarstwach położonych w strefie buforowej. W Wielkopolsce pierwsze ognisko ptasiej grypy w tym roku wykryto w styczniu w okolicach Gniezna. W tym roku było takich pięć, większość na południu województwa.
A teraz o innym wirusie. sześć tysięcy sto siedemdziesiąt nowych przypadków, trzydzieści dwa przypadki śmiertelne. To dane z poniedziałkowego raportu Ministerstwa Zdrowia. To znaczny spadek w porównaniu z ostatnimi dniami, ale wykonano też znacznie mniej testów. W Kaliszu i powiecie wykryto pojedyncze przypadki, są jednak ofiary śmiertelne.
Ostatniej doby wykonano mniej testów niż do tej pory, prawie trzydzieści dwa tysiące, a w niedzielę ministerstwo informowało o prawie pięćdziesięciu tysiącach testów. Wykryto wówczas trzynaście i pół tysiąca przypadków. W sobotnim raporcie mowa była o sześćdziesięciu dwóch tysiącach testów i wykryto wówczas niespełna piętnaście tysięcy nowych przypadków. W Kaliszu ostatniej doby odnotowano cztery nowe przypadki zakażeń, jedna osoba zmarła, miała choroby współistniejące. W powiecie kaliskim dane są identyczne. Cztery nowe przypadki, jedna ofiara śmiertelna z chorobami współistniejącymi. Jeśli chodzi o region, najwięcej przypadków wykryto w powiecie pleszewskim, dwadzieścia pięć. W kraju odnotowano trzydzieści dwa przypadki śmiertelne, w tym cztery wyłącznie z powodu COVID dziewiętnaście. Kierowcy z pewnością odetchną z ulgą. Za tydzień mają zakończyć się prace przy budowie ronda turbinowego na Dobrzacu. Ruch już odbywa się tam płynnie. To już ostatnia prosta. Tak rondem jechało się wczoraj w niedzielę. Ruch odbywa się już bez przeszkód. Jak przekazuje miasto, do wykonania pozostały jeszcze cztery elementy inwestycji. Położenie części nawierzchni ronda, prace brukarskie na chodnikach, położenie nawierzchni ścieżek rowerowych i wykonanie oznakowania. Prace mają zakończyć się za tydzień. Pierwotnie rondo u zbiegu ulic Podmiejskiej i Wyszyńskiego miało być gotowe w październiku zeszłego roku. Na przeszkodzie stanęła pandemia i liczne kolizje z podziemnymi sieciami elektrycznymi, wodociągowymi i gazowymi, a ostatecznie sroga zima, która uniemożliwiła przeprowadzenie ostatniego etapu robót. Miała zostać nauczycielką języka polskiego, a wylądowała w spedycji. Temperament i miłość do motoryzacji nie pozwoliły jej jednak dłużej siedzieć za biurkiem. Bardziej fascynowała ją jazda niż sama organizacja tras. W Dniu Kobiet poznajcie Kasię Żółtek, piękną i odważną trakerkę z Kalisza.
Pochodzi z Kalisza. Tu się wychowała, uczyła i studiowała. I tu żyje. Jest po trzydziestce, ma przy sobie mężczyznę, który ją wspiera i jest pełnoetatową mamą. A oprócz tego realizuje się w swojej wielkiej pasji – motoryzacji. Od siedmiu lat jeździ samochodami ciężarowymi i pokonuje tysiące kilometrów po Polsce i Niemczech. Jest zatrudniona w firmie transportowej Ciampini w powiecie kaliskim.
Tak naprawdę tą pasją za, zaraził mnie mój obecny narzeczony i z reguły właśnie jeżeli chodzi o moje koleżanki z branży, to z reguły tak to się zaczyna. Namawia do tego obecny partner. Prawda jest taka, że znalazłam fajny sposób na życie, ponieważ ja jako kobieta przyzwyczajona do pracy biurowej stwierdziłam, że to jest coś nie dla mnie. Ja wiecznie szukałam wrażeń, wiecznie szukałam właśnie czegoś więcej od życia. No i powiązałam właśnie tak naprawdę swoją pasję, bo zawsze pasjonowałam się motoryzacją Powiązałam ze swoją pracą zawodową.
Jednak zanim Kasia wsiadła w ciężarówkę, jej pasja rozwijała się na nieco innym polu. Prowadziła klub dla miłośników motoryzacji i organizowała zloty samochodowe. Jednocześnie obserwowała pracę swojego przyjaciela, obecnego partnera, który także pracował za kierownicą. Nikt nie powiedział, że zawód ten jest zarezerwowany wyłącznie dla mężczyzn. Jednak nie da się ukryć, że częściej za kierownicą tira spotkać można panów.
Ja oczywiście wszystkim kobietom bardzo kibicuję, bo to jest świetne przełamanie stereotypu, że tak naprawdę lekka praca jest niekoniecznie dla nas, że my możemy zająć się czymś cięższym. I tak czy inaczej, mimo że jest nas coraz więcej na drogach, to wzbudza to mimo wszystko zainteresowanie, ponieważ jesteśmy w takim środowisku, które nie jest dla nas normalne, prawda? To jest środowisko, gdzie jest brudno, <laughs> gdzie jest taki survival, bo jesteśmy z dala do domu, tak naprawdę kabina staje się naszym drugim domem i jesteśmy bardzo często zdane same na siebie.
Prawo jazdy na osobówkę Kasia zdała za pierwszym razem. A jak wygląda egzamin w przypadku pojazdu ważącego czterdzieści ton?
Problem właśnie polega na tym, jeżeli chodzi o Polskę, że tak naprawdę egzamin i to, jak wygląda kurs na prawo jazdy, zupełnie odbiega od tego, co mamy tutaj na załączonym obrazie. To mamy samochód większy, naczepa jest, że tak powiem, o wiele, wiele większa. My, zdając prawo jazdy tutaj w Polsce, jeździmy czymś o wiele mniejszym. Jeździmy ciężarówką, ale tak naprawdę, która ma jeden dwa stopnie, a to ten ma, ten ma trzy. Bywają także auta, które mają cztery stopnie, więc jest bardzo wysoka. I jeździmy po prostu, że tak powiem, autem o połowę mniejszym. Do tego później, jeżeli zdajemy właśnie prawo jazdy na taki duży samochód, dochodzi przyczepa. Że tak powiem, przyczepą się, z przyczepą jeździ się łatwiej niż z naczepą. Tym się skręca i cofa zupełnie inaczej. Więc tak naprawdę, jeżeli my wychodzimy po zdanym egzaminie, to problem zaczyna się właśnie nieraz w pracy, że tak naprawdę jest ciężej manewrować takim samochodem, bo nie jesteśmy do niego przyzwyczajeni. Przyznam szczerze, że na początku zdając prawo jazdy, ja nikomu o tym nie mówiłam. Ja chyba bałam się właśnie reakcji, że ty jesteś nienormalna, nie powinnaś czegoś takiego w ogóle się tykać i bałam się właśnie takich ocen, że to jest coś nie dla mnie. A ja wiedziałam, że ja chcę to robić i odcięłam się po prostu, że tak powiem, jeżeli chodzi właśnie o oceny mojej rodziny. Powiedziałam im dopiero, jak zdałam prawo jazdy. Na szczęście zdałam za pierwszym razem, bo pewnie gdybym zdała za trzecim, to by były właśnie teksty, że pewnie nie, nie nadajesz się do tego. Ja im powiedziałam dopiero, jak zdałam prawo jazdy. I oczywiście były takie komentarze. No moja mama to w ogóle stwierdziła, że jestem nienormalna i tak naprawdę później, widząc jakieś ciężarówki w trasie, zaczęła płakać: o matku, moja Kasia też tak będzie jeździć. Ona się po prostu bała o moje bezpieczeństwo i moje zdrowie, co jest normalne. Ale na przykład wielu moich znajomych jest pod wrażeniem, że ja właśnie podjęłam się takiego zawodu.
Kasia wozi owoce, warzywa i grzyby na rynek niemiecki. Jej trasy nie wymagają wielodniowych nieobecności w domu. Zazwyczaj zabierają dwa trzy dni.
Najważniejsze jest, żeby sprawdzić komplet dokumentów, z którymi wyjeżdżamy. No i oczywiście potem sprawdzić stan jeszcze samochodu, zamknąć bramę, no i jechać. Przed siebie.
Zaparkowane pod rampą, więc teraz idziemy rozładować. Ostatnie trzy palety rozładowane, więc można iść na pauzę. Koniec pracy. W moim przypadku praca się dzieli na trzy etapy. Pierwszy jest to jazda, czyli praca nasza i rozładunki, które wykonujemy. Drugi jest to pauza, czyli czas na sen. Jest jeszcze trzeci, czyli czas na trening i ewentualny czas dla siebie. I ja właśnie zaczynam ten trzeci etap.
Gdy tyle godzin siedzi za kółkiem, zwłaszcza kręgosłup daje o sobie znać. Dlatego gdy Kasia ma wolną chwilę, trenuje dla zdrowia i fit sylwetki. W pracę kierowcy wpisane jest ryzyko. Można jeździć bardzo bezpiecznie, a i tak zdarzają się sytuacje, które trudno przewidzieć.
Pamiętam, że kiedyś miałam właśnie taką awarię auta, że po prostu zaczęły mi się śruby odkręcać od jednego koła z tyłu. Ja prawie to koło straciłam właśnie jadąc przez pod Berlinem. Pamiętam właśnie, że już patrząc w lusterko widziałam, że mi śrubki odpadają i już byłam przestraszona, mówię, jak ja stracę to koło na autostradzie, to już będzie kaplica. Zdążyłam na szczęście zjechać bardzo powoli na parking i przez półtorej godziny dokręcałam to koło, słuchajcie. <laughs> Praktycznie można powiedzieć, że przykręcałam to koło, bo one trzymały się na ostatnich zwojach śrubek.
Wiara w siebie, życie z pasją na pełnej petardzie. Tego możemy nauczyć się od Kasi.
Ja uwielbiam tę pracę. Pięknie jest jeździć w blasku wschodzącego, zachodzącego słońca, widząc gwiazdy, kiedy miasta śpią, a ty przemierzasz tysiące kilometrów. Widoki, przestrzeń, noce, dnie, pory roku.
Jeśli spodobała Wam się jej postać i chcecie na bieżąco otrzymywać dawkę motywacji i dobrej energii od tej odważnej, pięknej kaliszanki, śledźcie jej media społecznościowe. Prowadzi je pod nazwą Kate Truck Driverka.
Kasi w tym szczególnym dniu życzymy przede wszystkim tyle samo powrotów, co wyjazdów. A teraz kolejna odsłona akcji Kalisz w sercu. Marta Raszkowska, działaczka na rzecz zwierząt, i Witold Janiak, kompozytor, pianista, wykładowca akademicki, to kolejne osoby, które wzięły udział w tej akcji. Za co kochają nasze miasto?
Cześć, nazywam się Marta Raszkowska, jestem prezesem Fundacji Free Animals Kalisz. Poproszono mnie, abym wymieniła trzy argumenty, za które kocham nasze miasto. Pierwszym argumentem, najważniejszym dla mnie oczywiście, jest coraz większa świadomość na temat zwierząt wolno żyjących i zwierząt dzikich.
Ja mogę coś mówić.
Drugim argumentem, za który kocham Kalisz, to są dwa nasze przepiękne parki. Miejsca z ogromnym potencjałem, który mam nadzieję zostanie wykorzystany. Natomiast trzecim argumentem od dosyć niedawna jest fakt coraz większych nasadzeń zieleni, drzew, kwiatów, wszystko.
Dzień dobry Państwu, Witold Janiak z tej strony. Za co kocham Kalisz? Kalisz kocham za to, że znalazłem tam ludzi, którzy mi pokazali, czym warto się w życiu kierować. Yy, za to, że pokazali mi wartości, za to, że pokazali mi ideały, yy, za to, że pokazali mi miejsca i zdarzenia, gdzie można te wartości i te ideały zobaczyć na własne oczy, że można je wprowadzać, że tak powiem, w życie i że to mimo, że jest to bardzo trudne i bardzo często w konfrontacji z tak zwaną szarą rzeczywistością pozornie te wartości i ideały przegrywają, to w ostateczności prowadzą cię w taką stronę, której nie zamieniłbyś na nic innego. I za to kocham Kalisz.
Polska pokonała Salwador trzy do jednego w meczu Pucharu Davisa, który w piątek i sobotę rozegrany został w hali Arena. Decydujący o zwycięstwie punkt zdobył debel z utytułowanym Łukaszem Kubotem w składzie. Kalisz po raz drugi był organizatorem tego tenisowego wydarzenia.
Przed rokiem polscy tenisiści pokonali w arenie reprezentację Hongkongu cztery do zera. Tym razem zmierzyli się z Salwadorem, a stawką meczu był awans do barażu o grupę światową pierwszą Pucharu Davisa, czyli drużynowych Mistrzostw Świata. Obiekt na Dobrzecu ponownie okazał się szczęśliwy dla biało-czerwonych, którzy pokonali rywali trzy do jednego. Decydujący punkt dla zespołu prowadzonego przez Mariusza Fürstenberga zdobył debel Łukasz Kubot i Jan Zieliński, który pokonał w sobotę swoich rywali sześć do czterech i sześć do jednego. Dzień wcześniej swoje spotkanie wygrali singliści Kacper Żuk i Kamil Majchrzak. Na zakończenie zawodów najmłodszy w polskiej kadrze Wojciech Marek uległ doświadczonemu Marcelo Arevalo. W dwudniowej imprezie czynny udział wzięli młodzi tenisiści K K S-u, którzy odpowiadali za podawanie piłek zawodnikom. Natomiast w zgrupowaniu poprzedzającym mecz uczestniczył kaliski tenisista Piotr Matuszewski.
Jak na razie marzec pokazuje nam swoje chłodniejsze oblicze. Póki co nie mamy co liczyć na wiosenną aurę. Do środy włącznie będzie zimno i czasem słonecznie, a od czwartku czeka nas deszcz. Jaka będzie najbliższa doba w Kaliszu? Zapraszamy na prognozę pogody. Poniedziałkowy wieczór z lekkim mrozem, minus dwa stopnie Celsjusza, zachmurzenie małe, ciśnienie wysokie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale, wiatr słaby. W nocy temperatura spadnie do minus czterech stopni. Wtorkowy poranek pochmurny. Ubierzcie się ciepło, bo na termometrach minus dwa stopnie. W ciągu dnia maksymalnie dwa stopnie na plusie, okresami możliwe przejaśnienia i słabe opady śniegu. Wiatr słaby, zmienny. Ciśnienie wciąż wysokie, tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale. Na portalu fakty kaliskie kropka p l czeka na Was ciekawa historia. Wyczyn, tak trzeba nazwać to, czego dokonała wbrew panującym zwyczajom i konwenansom. Śladów wygranego przez siedemnastoletnią Ernestynę Potowską-Rosę procesu, który wytoczyła ojcu, chcąc zdobyć niezależność i prawo do decydowania o własnym życiu i majątku, nie ma. O tym, że dziewiętnastowieczny sąd w Kaliszu przyznał rację nastolatce, wiemy jedynie z jej przekazów. Młoda kobieta wyjechała z kraju i była jedną z pierwszych mieszkanek Stanów Zjednoczonych, które zawalczyły o wolność i prawa kobiet. Dlatego ósmego marca to doskonały moment, by przybliżyć osobę, która znalazła w sobie odwagę i siłę, by żyć według własnego scenariusza. A jaki napisała w dziewiętnastowiecznym świecie, przeczytacie na portalu fakty kaliskie kropka p l. Tym zaproszeniem kończymy dzisiejszy magazyn miejski. Dziękuję za uwagę i życzę szczególnie paniom udanego wieczoru. Do zobaczenia.